Spójrzcie na to, albo na to, albo na to. Miniaturowe światy to coś, co w kinie pojawia się od wielu lat. Technika dawniej była wykorzystywana z powodu braku innej możliwości przedstawiania niektórych scen, gdy jeszcze CGI, green screeny i postprodukcja komputerowa nie była wystarczająco rozwinięta lub w ogóle nie istniała. Obecnie nadal korzysta się z dobrodziejstw miniatur, aby ukazać sceny bardziej realistyczne, pełne pieczołowicie przygotowanych detali, aby mieć kontrolę nad oświetleniem i łapać jak najwięcej ujęć w kamerze. Przyjrzyjmy się scenom, które zostały zrealizowane z wykorzystaniem miniaturowych światów.
And it was. It really was.
W czasie prac nad Titanikiem stworzono tak naprawdę dwa modele statku. Pierwszy z nich, 7-metrowy, zbudowano na bardzo wczesnym etapie i użyto do zaplanowania ujęć oraz przygotowania storyboardów. Model nie był aż tak szczegółowy jak główna replika, ale wystarczył, aby Cameron mógł swobodnie wykonać testowe ujęcia. Konstrukcja dodatkowo pozwalała złożyć cały statek w połowie, co umożliwiło zaplanowanie kadrów z finalnych scen katastrofy. Drugi model, użyty już do faktycznego nakręcenia filmu, miał 13 metrów i był niesamowicie pieczołowicie przygotowaną konstrukcją pełną najdrobniejszych detali. Z ekipą cały czas współpracował historyk, aby replika była jak najwierniejsza oryginalnej konstrukcji. Miniatura została użyta do zrealizowania większości szerokich ujęć przedstawiających cały statek. Wtedy wszystkich pasażerów doklejano komputerowo. Dodatkowo oczywiście wykorzystano ją w trakcie prezentowania samej katastrofy. Stworzono również kilka miniatur poszczególnych elementów statku, które ulegały zniszczeniu, np. opadającego wielkiego komina. Zbudowano też miniaturki niektórych pomieszczeń, które później zalewano wodą. Wszystko po to, aby ujęcia były jak najbardziej realistyczne i sugestywne.
God Almighty.
Blade Runner, <laughs> o rany, tutaj to się dzieje. Zarówno w pierwszej, jak i drugiej części. Zaczynając od klasyki, na pewno pamiętacie tę słynną scenę otwierającą film. To, co widzicie, to zbudowane miasto. Budynki, anteny, wieże, rury, piramida górująca nad wszystkim. Wielkim wyzwaniem dla całej ekipy było podobno rozmieszczenie świateł. Każdy z tych drobnych punkcików wypełniających miasto został ręcznie dodany, a jego pozycja dokładnie przemyślana. Aby stworzyć odpowiednią atmosferę, cała makieta została skryta w sztucznie stworzonej mgle. Blade Runner 2049 wkroczył natomiast na wyższy poziom, jeśli chodzi o budowanie miniatur. Spójrzcie tylko na skalę tych budynków, coś niesamowitego. Nim jednak przystąpiono do tworzenia tych wspaniałych makiet, zaplanowano wszystkie ujęcia. Użyto do tego prostych komputerowych wizualizacji, w których odpowiednio rozmieszczono cyfrowe wersje budynków oraz opracowano ruch kamery. Dopiero gdy takie komputerowe storyboardy zostały opracowane i zaakceptowane, przystąpiono do pracy nad makietami. Budynki stworzono z dbałością o najdrobniejsze detale i podobnie jak w klasycznym Blade Runnerze wypełniono malutkimi światełkami. Patrząc na rozmiar tych konstrukcji i ich ilość, skala całego przedsięwzięcia była niesamowita. Jako ciekawostkę powiem wam, że Blade Runner 2049 to nie pierwszy film, w którym zbudowano ulice miasta w tak wielkiej skali. Dokonał tego już w 1989 roku Tim Burton w Batmanie.
Niestety nie znalazłem ujęć tego projektu w dobrej jakości, ale na zdjęciach wyraźnie widać, jak prezentowały się makiety, które swoją drogą trochę w swoim klimacie przywodzą na myśl Blade Runnera. Zresztą możemy się cofnąć jeszcze bardziej do 1981 roku i filmu Ucieczka z Nowego Jorku w reżyserii Carpentera.
It's not the future we wanted, but the future that happened.
Na potrzeby ujęć lotniczych stworzono rozbudowaną makietę Manhattanu. Dzięki temu twórcy mieli idealną kontrolę nad światłem i mogli realizować tego rodzaju ujęcia, symulując różne pory dnia i różne sytuacje oświetleniowe. Jeśli mowa o skali przedsięwzięcia, to nie można pominąć Władcy Pierścieni. Oczywiście twórcy solidnie korzystali z dobrodziejstw technologii komputerowej, ale w wielu przypadkach bazą do stworzenia ujęć były faktycznie zbudowane wieże, katakumby, nawet całe miasta. Spójrzcie na przykład na Minas Tirith. Absolutnie całe miasto zostało zbudowane. Składało się na nie ponad 1000 pojedynczych, pełnych detali domów umieszczonych na imitującej wysoką skałę 7-metrowej konstrukcji. Dodajmy do tego wszystkie uliczki, balkoniki, okna, nawet drobne rekwizyty jak rozwieszone pranie, stoły, krzesła, kamienne balustrady, doniczki z kwiatami, płaskorzeźby, rośliny. Było tutaj wszystko. Albo spójrzcie na Grey Havens, czyli elfickie szare przystanie. Poziom detali każdej konstrukcji, każdego budynku, każdego muru jest powalający.
Did you ever make anything happen? Anything you couldn't explain?
Zresztą zamki budowano również w serii o Harrym Potterze. Do wykorzystania w różnych szerokich i panoramicznych ujęciach stworzono cały Hogwart. Gigantyczna budowla jest oczywiście idealnie odzwierciedlona, pełna pięknych detali, pojedynczych budynków, uliczek i murów. Rewelacyjną robotę wykonała ekipa od scenografii na planie Pogromców Duchów. Pamiętacie słynną scenę potyczki z gigantycznym bałwanem? Większość oparta jest na miniaturach, a plan filmowy wyglądał w taki sposób. Z ciekawostek, większość aut była sterowana elektronicznie. Dodatkowo kilka osób z ekipy siedziało pod makietą i poruszało malutkimi drzewami, aby stworzyć iluzję wiatru. Widzicie tę wodę strzelającą z hydrantu? To nie jest woda, a piasek. Ekipa miała problemy z użyciem faktycznej wody, gdyż kamera jej nie rejestrowała, dlatego musiano poszukać jakiegoś substytutu. Stworzony został również wysoki budynek, na który bałwan się wspina. Oczywiście sam bałwan również nie jest zrealizowany komputerowo. To specjalny kostium, który ubierał jeden z członków ekipy.
Why do you want to be a lobby boy?
Who wouldn't?
Bardzo często z dobrodziejstw miniatur korzysta Wes Anderson. Na przykład w Grand Budapest Hotel wiele charakterystycznych ujęć zostało stworzonych, wykorzystując zbudowane konstrukcje, szczególnie w scenie otwierającej film. Wysoka drewniana wieża, przejazd wagonikiem, czy wreszcie cały front hotelu to zbudowane makiety. Na sam koniec zostawiłem prawdziwą legendę. Jeśli miałbym wskazać jeden film, który jest idealnym przykładem skutecznego wykorzystania miniatur, to z pewnością byłyby to klasyczne Gwiezdne Wojny. Praktycznie wszystkie sceny w przestrzeni kosmicznej zostały zrealizowane, korzystając z wybudowanych replik statków.
Oczywiście umieszczano je w studiu na tle niebieskich ekranów, ale same filmowane obiekty to faktycznie istniejące rekwizyty.
Here we go again.
Miniatury to chyba jedna z niewielu, nazwijmy to filmowych technologii, która się w ogóle nie zmienia. Wykorzystywana z powodzeniem dziesiątki lat temu, nadal cieszy się dużą popularnością. Główne atuty tego rodzaju konstrukcji to możliwość osiągnięcia bardzo dużego poziomu realizmu oraz pełna kontrola nad sceną na planie filmowym. Tak jak CGI stoi obecnie na niesamowicie wysokim poziomie, tak wprowadzanie jakichkolwiek zmian jest bardzo czasochłonne. Zbudowanie całego świata filmowego przed kamerą daje bardzo dużo swobody oraz pozwala wyraźnie zobaczyć, jak dana scena będzie ostatecznie wyglądała. Oczywiście znacznie wydłuża się czas preprodukcji, gdy te wszystkie skomplikowane konstrukcje powstają, ale patrząc na niesamowite efekty, chyba warto, prawda?